Druga liga nie oszczędza zespołu Sopra Steria. Co mecz to jakaś lekcja, czy to gry, czy to pokory, ale dzisiaj chyba z czystym sumieniem można powiedzieć, że ten mecz był wyjątkowo dobry. Ze mną jest Krzysztof Farmas, który troszeczkę o tym meczu opowie i aż ciężko się było spodziewać, że, że właśnie tak gorąco będzie na tym boisku.
No, pierwsza wygrana w tym sezonie, także, także jest, jest dla nas jakiś mały sukces. Każdy, każdy mecz, który graliśmy, był, walczyliśmy o niego, ale zawsze dostawaliśmy parę bramek do tyłu, jak nie paręnaście w ostatnich dwóch meczach. No a ten mecz zaskakująco zaczęliśmy z dobrej strony, bo chyba dwa zero było. No i później standardowo, jak to my, dwie łatwe strzelcone bramki, ale udało nam się wyjść z tego.
Tym bardziej, że ten wynik nie jest rezultatem jakichś przypadków, jakichś błędów, no <laughs> chyba, że powiesz inaczej, ale z mojej strony nie było tak, tak tego widać i rzeczywiście kawał niezłego futbolu w waszym wykonaniu.
No, trochę przypadków było, bo graliśmy kompletnie innym składem. Mamy co mecz problem ze znalezieniem sześciu graczy do gry, więc ten skład był taki trochę ponaciągany, bo koledzy, przyszli koledzy, którzy nie grali chyba pięć czy sześć meczy z powodu kontuzji. Dzisiaj pierwsze mecze, bo, kontuzji, bo przyszli po kontuzji, więc no trochę przypadków było, ale co to mogę powiedzieć, no wygrana.
Przepraszam, jestem chyba amatorem futbolu jednak. <laughs> Chciałem się zapytać o tą formułę, którą teraz mamy rozgrywek, ponieważ ona pozwala wam jeszcze troszeczkę się pobawić w tej lidze. Jak do tego podchodzicie?
Znaczy, no jest to ciekawa formuła, te ten mecze, te, które rozegramy teraz pod koniec, chyba cztery są spotkania, tak? No jest, jest o co walczyć. Mamy nadzieję, że uda nam się jakkolwiek utrzymać w tej lidze, no ale ciężko będzie przy tym składzie, także... Ale będziemy walczyć do końca. Fajna, fajna formuła, fajna, jeszcze bo nie jest to ile tam, sześć meczy nie, nie gramy i koniec, tylko jest to jakieś zawsze dziesięć jedenaście meczy. No i do tego jeszcze puchar został chyba, tak? Pod koniec. No to.
Miałem pewne pytanie przygotowane, ale bardziej pod kątem tego, jakbyście przegrali, więc teraz muszę troszeczkę jedno szybko zmienić. Oczywiście <laughs> nie przewidywałem tutaj porażki.
U nas, u nas się mało osób się spodziewało, że wygramy.
<laughs> Ale zapytam trochę z innej strony, gdyby teraz w tej nowej fazie zdarzały się zwycięstwa, ale takie no, przypadkowe, tak jak tutaj wcześniej mówiliśmy, że, że czasami się zdarza, że zespół nie zasłuży na przykład na zwycięstwo. Gdyby takie zwycięstwa teraz od tej pory wam się zdarzały, to one by coś się zmieniały, cieszyły, jakby to wyglądało?
Znaczy każde zwycięstwo cieszy. No to nie jest tak, że przypadkowo wygramy mecz i kurczę, graliśmy, go, graliśmy źle, ale, ale wygraliśmy. Każde zwycięstwo cieszy. No i co mogę więcej powiedzieć? No, trzeba walczyć.
I tego wam życzę, myślę, że będzie dobrze, nawet jestem tego pewny <laughs> od tej pory, tym bardziej, że troszkę sobie nagrabiłem, ale dzięki ci bardzo za, za spotkanie, za rozmowę.
Dzięki.